Witajcie w moim kolejnym meczu snajperką. Yy, kolejnym let's playu snajperką. Yy, będzie to let's play, no, mm, tak jak już zapowiadałem, inny od wszystkich, ponieważ będę w nim mówił yy, nie tyle, że o grze, co o <clears throat> rzeczach takich aktualnych, które mnie denerwują albo wtryniają, coś w tym stylu, nie wiem, o czym to dokładnie jeszcze będzie. Mm, ale pierwszy odcinek chciałbym powiedzieć o rzeczy, o której ostatnio tak jakoś myślałem i trochę mnie to denerwowało, trochę to mnie denerwuje. Ten let's play nagrywam po, po raz drugi, ponieważ pierwszy raz się nie nagrywało, nie wiem dlaczego. Ale chciałbym w nim powiedzieć o kodach do gier. Kody do gier, nie tak o samych sobie kodach do gier, tylko o tym, że kody do gier tak jakby już zanikają. Wiem, że może, możecie pomyśleć od razu, że a, taki wiele, wielki ze mnie cheater i po prostu bez przerwy o kodach, myślę tylko o kodach i tak dalej. Chociaż o kodach, czyli o Call of Duty też trochę myślę, ale to już inna historia. Wpisywane kody do gry zawsze były częścią tak jakby w ogóle gamingu. Zawsze po prostu swojskie coś takiego było, nie umiałeś przejść jakiejś moment, nie umieliśmy jakiegoś przejść jakiegoś momentu w grach, to się używało po prostu kodów. I nikogo to nigdy nie dziwiło. Oczywiście nie mówię o używaniu kodów w multiplayerze. To już jest w ogóle coś, co potępiam, co według mnie jest po prostu najgorsze na świecie i co nie, nie może mieć racji bytu. Yy, ale no mówię o samym tym, że yy, po prostu jak byłem małym chłopcem, to yy, kody do gry były dla mnie zbawieniem, ponieważ wielu yy, tak jakby czy, części w grach, no nie części, wielu yy, momentów w grach nie potrafiłem po prostu przejść, bo byłem, no moje umiejętności nie były jeszcze tak y, dobrze, powiedzmy, rozwinięte. No rozwinięte, no i w ogóle y, y, często się denerwowałem i, do, i to tak mi zostało, no i po prostu postanowiłem, że tak nie będzie, więc w końcu użyłem magicznego kodu, który mi tą sytuację odwrócił y, i, i mi się udawało przejść ten magiczny, ten upierdliwy, ciężki moment. Więc to mi się bardzo podobało. Oczywiście nie na tyle, że ciągle je używałem, nie, nie, nie. I to, co chciałbym powiedzieć, że w dzisiejszych czasach, dzisiejszych gier, kodów już po prostu nie ma. Ludzie może nie przestali je używać, ale twórcy przestali wplatać do gier, czyli już nie, nie dają możliwości ich użycia. Wielu powie, i co mnie to obchodzi? Mnie to nigdy jakoś nie interesowało, na kodach nie grałem. Yy, czy jakimś znacznym cheaterem nie byłem, ja też nie. I tutaj się zaczyna problem, że yy, już nigdy tak jakby, jeżeli nie będzie kodów, już nigdy tak naprawdę yy, nikt nie będzie wiedział, czym tak naprawdę były kody yy, tych gier.
Wiem, że to nie, nie, dla niektórych rzeczy znowu nic specjalnego. Ale ko-, kody swoimi czasy były naprawdę świetną rzeczą, więc no szkoda, żeby takie nagle słuch o nich zaginął i po prostu zniknęły. No, mm. Jeżeli twórcy gr-, gier z, czym, z tym czegoś nie zrobią, to będzie naprawdę z kodami krucho. Mm. Trochę tak nie zlepiłem to dobrze w słowa, ale pierwszy tak jakby let's play taki naprawdę mówiony. No i mogłem rzeczywiście nie, nie mówić tutaj tak dobrze i wpletać te słowa, ale mam nadzieję, że nieźle mi to wyszło. Yy, no i co dalej o tych kodach? No dobra. <clears throat> Yy, pierwszą grą, w jakiej użyłem w ogóle kodów i c-, co mi się bardzo spodobało, to był kod, yy, Boże, mm, yy, s, s, to był, Boże, bo teraz się rozkojarzyłem. Yy, G T A San Andreas. Po przejściu tej gry, którymś już z kolei, byłem z niej dosyć dużym fanem, bardzo mi się podobała. Mm, po przejściu którymś z kolei tej gry po prostu zaczynała mnie nudzić. Nie miałem co w uniwersum tej gry robić. No i tak naprawdę nie wiedziałem, y, co dalej zrobić. Czy przestać w to po prostu grać, czy grać dalej i się nudzić. No i znalazłem po prostu, ko-, tak naprawdę to mi kolega powiedział, że, y, jest coś takiego jak kody do gry. To jeszcze było dawno, to już ten, wiem, że, mm, y, ta gra ma duże ograniczenia wiekowe, ja po prostu, y, byłem wtedy małym chłopcem, nawet ten, nie, nie rozumiałem do końca tej gry, no ale cóż, trudno. Y, trudno, no nic. Y, wiem, że wielu mi za to wyśmieje, ale to już t-, takie życie. Y, no i naprawdę mi się ta gra podobała, no ale przez to, że właśnie dużo było, y, już dużo razy ją przeszedłem, no to nie, nie, nie miałem po prostu motywacji, by dalej w to grać. I wtedy pojawił się genialny kod God Mode, go-, genialny kod na ammo, na amunicję, no kurczę, nie, i teraz jakoś mi nie idzie to snajperką. Yy, na latające samochody i to było tak naprawdę świetne, kurczę, ale mi się wtedy bajecznie grało. Naprawdę, z tymi kodami gra mi się wydawała dużo łatwiejsza i przystępniejsza. W ogóle to było takie ten... Let's play zakończę kiedy indziej, bo właśnie ktoś mi tutaj zaczyna przeszkadzać, pewnie też na innej mapie, no więc... No więc... Pragnę kontynuować roz-, opowieść praktycznie o moim, o tych kodach do gier, ponieważ musiałem zrobić przerwę, ktoś mi przerwał z rodziny, no i kontynuuję. Witajcie, pragnę kontynuować, znaczy, mm, bo mi zostało przerwany poprzedni let's play, to znaczy let's play. Tak połączę te let's playe, nie będę je dzielił jakoś specjalnie. Ach, zabił mnie gość. I witam w kolejnym, w kolejnej części tego let's playa, tego, tej rozmowy o kodach. Yy, nie będę tego dzielił specjalnie na części, jakoś tak ktoś mi przerwał z rodziny, i więc postanowiłem nagrać tak jakby kolejną część, ale nie, nie będę, połączę to po prostu w jeden filmik. Wy i tak nie, poczuje, nie poczujecie te, tej przerwy. Jak widzicie, gram już zupełnie inną klasą, inżynierem.
No i w ogóle z inną bronią, z którą też będę robił odcinek, w, w, odcinek let's playa, w którym przedstawiam bronię, więc nie będę o broni jakoś się specjalnie rozkminał. A chciałbym właśnie mm, kontynuować rozmowę o tych kodach, że nie, już ich nie ma praktycznie na rynku. <clears throat> Znaczy, kodów się i tak nie kupowało, tylko kody właśnie to było coś fajnego, że fajnie były, fajne były kody w grach, ponieważ można sobie było wpisać, i potem gra się jak już nudziła w kolejnych etapach rozgrywki, to no można było sobie wpisać kod i no można było kontynuować rozgrywkę, mimo oszustw, to można było sobie fajnie kontynuować rozgrywkę, ba- bawić się tą grą, a niekoniecznie znowu przechodzić po raz wtóry. No i tego jest coraz mniej, ale to już chyba mówiłem, warto powtórzyć. Ktoś chyba we mnie strzela, no tak, strzela we mnie z daleka. No i tak jakoś wyszło, no ja głównie kody używam tylko w single playerze, to, ci, to muszę podkreślić, bo to żeby nikt mnie nie oskarżył, że cheatuję. No i kodów używałem zazwyczaj jak na przykład przeszedł, przeszedłem grę po raz trzeci, czwarty, mm, albo naprawdę nie mogłem jakiegoś przejść jakiegoś etapu rozgrywki. No i naprawdę w trudnych grach używałem kodów, a następne pokolenie tak jakby nie będzie w ogóle miało okazji poznać coś takiego jak kody, czym to, co to w ogóle jest, co jest bardzo niepokojące. No bo w sumie no kody to było nawet taki temat, nie tyle żartów, kawałów, no, no po prostu zwykłego rozmawiania, że tam a ty używałeś kodów, ty nie. Wiem, że ciężko o tym teraz mówić, bo yy, ciężko to w ogóle ubrać w słowa coś taką rozmowę. Mam nadzieję, że mi się to jakoś kurczę udało. Znowu mnie zabił. Kurczę, na tym dachu kampią też chyba muszę zrobić ten filmik, bo nie lubię tych kamperów. Yy, ale no szkoda, naprawdę szkoda, że coraz mniej, praktycznie nie ma już gier, w których występują takie ulepszenia, kody, no naprawdę szkoda, szkoda, bo no było to przyjemne, naprawdę jak już nie mieliśmy co robić w grze, takie na przykład G T A San Andreas, to naprawdę to pomagało, nie pomagało, tylko naprawdę fa- fajnie się z tym po prostu yy, można było sobie się pobawić, na przykład latając samochodem. No teraz tego już nie będzie, no i to będzie coś, czego następne pokolenia graczy nie doznają. A masz z R P G, mam nadzieję, że cię ustrzelę, nie ustrzeliłem cię, no ale to nic. No, denerwują mnie ci ludzie na tym dachu, powiem wam. No nie! Dobra. Na tym dachu nie wiem dlaczego tak jakoś... Yy, <clears throat> jak tam się... Wiem jak się tam dostać, ale... Tak jakoś yy, nigdy tego nie próbowałem. <laughs> Haha, frajer wpadł do wody, zaraz tam podejdę. I tego... O, chyba już...
Jest, się nie zabiłem. O ty s... No niestety zabił mnie. No więc no let's play będę kończył. Wiem, że miałem snajperkować i będę na pewno snajperkował. I jeszcze długo, mm, ponieważ sna- klasa snajpera jest według mnie niewyczerpanym funem, fanem. Można naprawdę się pobawić tą snajperką. A tak to, no, naprawdę warto grać snajperem. A więc ja się żegnam, pozdrawiam wszystkich widzów. Oglądajcie kolejne filmy z serii właśnie takich, tak jakby vlogów, ale to nie będą vlogi, nie wiem, może jak to jakoś to inaczej nazwę. Na pewno nie vlog, bo vlog to musiałbym twarz pokazać, a na razie nie, tego, czegoś takiego nie planuję. Uuu, zabijcie! As! Pięknie urwał. No dobra. Będzie, będą nowe dwa unboxingi, bo miałem, yy, będzie unboxing pendrive'a jakiegoś i pada, którego zresztą już nie mam, ale na unboxing wbiję. Więc oczekujcie, naprawdę fajnie się tutaj gra na tych mapach, no więc dziękuję za uwagę. No i się żegnam, też będą inne let's playe, no więc zapraszam na kanał, oglądajcie, komentujcie, zapraszam bardzo serdecznie. Pa pa!